Rozmowa dnia, Artur Maras, witam Państwa. Wraz z nami w studiu jest dzisiaj Paweł Kądziela, prezes zarządu ASTA Energy. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Gazela Biznesu dwa dwadzieścia cztery trafiła właśnie dla, do ASTA Energy. Za co właściwie ta statuetka?
Gazela Biznesu jest to um, tytuł przyznawany firmom, które zwiększyły swoje przychody no, w sposób dynamiczny, jak, tak jak Gazela. W naszym przypadku w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym to było o niespełna dwieście procent. Um, warto dodać, że, że Gazela Biznesu przy, przy, udziela Puls Biznesu i ta nagroda nie jest nagrodą płatną, bo część nagród po prostu jest komercyjna. Ta, jest, ta nagroda jest bezpłatna, na twardych danych.
Oparta na twardych danych, rozumiem, tak?
Co więcej, my nawet o nią nie występujemy, tylko po prostu ona jest przydzielana, jeśli w monitorze gospodarczym firma wykaże to, co, to, co myśmy wykazali.
To chyba bardziej cieszy taka nagroda.
Tak, cieszy, tym bardziej, że sam rynek O Z E, czy branży fotowoltaicznej jest w trudnej sytuacji i można powiedzieć, że w sytuacji, gdy bardzo dużo firm upada, gdy klienci zostają bez jakiejś opieki, to my potrafiliśmy dwukrotnie zwiększyć swoje przychody.
Mhm. No właśnie, ten wzrost przychodów o sto dziewięćdziesiąt dwa procent rok do roku. W praktyce co to oznacza?
No to oznacza tyle, że realizujemy coraz większe inwestycje, bo to wcale nie musi oznaczać, że mamy więcej klientów, po prostu mamy coraz więcej większych klientów w postaci dużych inwestycji. I tak też było. Skupiliśmy się na rynku klientów biznesowych. Oczywiście nie zostawiamy klientów indywidualnych bez, bez obsługi, jeśli ta, takowi są. No i to oznacza, że firma jest w stabilnej, w dobrej kondycji, która gwarantuje klientom to, że jeśli obiecujemy komuś na przykład gwarancję czy serwis wykonanych naszych instalacji, no to my to w cudzysłowie dowozimy i opiekujemy się. Niestety, tak jak wspomniałem wcześniej, sytuacja na rynku jest taka, że szacuje się, że około sześćdziesiąt procent graczy, czyli firm fotowoltaicznych, upadło. Badania i ankiety pokazują, że na przyszły rok dwadzieścia pięć procent obecnie funkcjonujących firm planuje zawieszenie bądź całkowicie zrezygnowanie z tej działalności. A to z kolei tak naprawdę oprócz dramatu pewnie ludzi tam zatrudnionych, to jest dramat też klientów, bo my już dzisiaj otrzymujemy wiele telefonów, naprawdę wiele telefonów od nie naszych klientów z prośbą o wsparcie, gdy instalacja nie działa, bo co, co warto powiedzieć, taka instalacja fotowoltaiczna to dla wielu jest taki pewnie trzeci wydatek największy w, w budżecie domowym. Pewnie pierwszy to jest dom, drugi to jest samochód, a trzeci to jest fotowoltaika. No i w tej pierwszej trójce jest, jest właśnie sklasyfikowany i to tym należy się też opiekować.
Mhm. E, trudna sytuacja branży, co na nią wpłynęło? Jaka jest przyczyna?
Branża generalnie była oparta o dotacje i to jest, to jest i, i problem, i zaleta, ale ja to dzisiaj w kategoriach problemu patrzę, ponieważ dotacje spowodowały, że klienci się przyzwyczaili do wysokich dopłat. Jednocześnie pojawiło się bardzo dużo firm, które z tych dotacji, że tak powiem, żyły.
No bo to miało być też zachęty dla klientów czy dla konsumentów, tak, żeby jednak rozważać...
Tak jest. Teraz jest, to system wsparcia oczywiście był jak, naj, jak najbardziej pożądany, ponieważ przyspieszył rozwój tej, tej, tej branży, a z kolei to wzmacnia tę naszą niezależność energetyczną, więc to jest, to jest okej. Natomiast jesteśmy w momencie międzynaborowym, to znaczy, że od dłuższego czasu już nie ma żadnego wsparcia, jeśli chodzi o klientów indywidualnych. Dodatkowo zmienił się oczywiście system rozliczeń, no i dzisiaj, żeby fotowoltaika się opłacała, no to klienci muszą, powinni zainstalować ją z magazynem energii. Wtedy zwrot z inwestycji jest jak najbardziej atrakcyjny, no a też niezależność energetyczna, no i pewnie i odciążenie systemu energetycznego to dodatkowa korzyść.
No właśnie, czyli fotowoltaika, fotowoltaika nadal się opłaca?
Tak, oczywiście musimy rozpatrzyć B dwa B i B dwa C, czyli klientów biznesowych indywidualnych. Przy klientach biznesowych wysoki poziom autokonsumpcji, czyli, e, czyli zużycia tego, co produkujemy na bieżąco, mhm. jest, jest wysoki, no bo w czasie, gdy fotowoltaika pracuje, czyli w dzień firmy pracują, korzystają z klimatyzacji, korzystają z różnych innych e, odbiorców energii, e, tak, i, e, i tutaj zdecydowanie ta, ta stopa zwrotu potrafi być trzy czteroletnia nawet. Natomiast w przypadku klientów indywidualnych tutaj ten profil zużycia jest troszeczkę inny, dlatego też trzeba się wspomagać magazynem energii i ta stopa zwrotu potrafi być już sześcio-siedmioletnia, a jak będą dotacje, a taki program też jest zapowiadany, no to, to ta stopa zwrotu na pewno przyspieszy.
Od kiedy ten program? No bo mówimy o programie Mój Prąd siedem zero.
On prawdopodobnie nawet tak się już nie będzie nazywał, bo ten okres międzynaborowy jest poświęcony, z tego co czytamy, na przygotowanie nowego programu, który będzie oparty na wsparcie magazynów energii i ten program ma w pierwszym kwartale tego roku, no najbliższego roku już ruszyć. Czekamy na niego z niecierpliwością. <clears throat> Natomiast szczegółów tego, jak on będzie wyglądał, dzisiaj nie znamy. Wiemy jednak, że oczywiście z takich doniesień nieoficjalnych jesteśmy członkiem Stowarzyszenia Branży Fotowoltaicznej, więc też mamy dostęp do tych e, informacji troszeczkę mniej oficjalnych. E, Wiemy, że prawdopodobnie będzie współczynnik półtora, czyli jeśli ktoś zainstaluje fotowoltaikę, to magazyn energii będzie musiał być półtora razy większy i jeśli ktoś dzisiaj myśli o tym, żeby zamontować fotowoltaikę z magazynem energii i później ubiegać się o dotację, to w takim zestawieniu jest to najbardziej prawdopodobny scenariusz, że będzie mógł się o tą dotację mhm. ubiegać już po wybudowaniu tego całego zestawu.
Obecnie dotacji nie ma. Jak to wygląda?
Obecnie nie ma.
Czyli jeżeli ktoś zdecyduje się teraz na fotowolta- fotowoltaikę, ma szansę na zwrot w przyszłości e, pieniędzy, tak?
Mhm. Tak, zawsze tak było. Zawsze tak było, że w okresie międzynaborowym, międzynaborowym ci, którzy instalowali fotowoltaikę, później mogli wystąpić o, o dotację na wybudowaną już instalację. My podpowiadamy tylko, jaką instalację wybrać, żeby wpisać się w przyszłe ramy tego programu, no żeby tutaj na tym polu nie mieć problemów.
Mhm. No, wiąże się to oczywiście z rachunkami za prąd i w ogóle z prądem. Jakie są przewidywania co do rachunków w przyszłym roku?
No warto zaznaczyć, że ten rok dwa tysiące dwudziesty szósty będzie pierwszym, bez których nie będą obowiązywały te mrożone ceny energii, więc już tej ochrony państwa nie będzie. I zapowiedzi są takie, że koszty samej energii nie wzrosną, natomiast wzrosną opłaty dystrybucyjne. A trzeba powiedzieć, że koniec końców dla klienta nie ma znaczenia, która część opłaty na rachunku wzrasta, bo liczy się suma. Więc szacunki są takie, że około dziesięć procent energia wzrośnie rok do roku. Zakładamy też, że nie ma żadnych obiektywnych przyczyn ku temu, żeby kiedyś te ceny energii przestały rosnąć. Czynniki inflacyjne to jest oczywiście pierwszy, czynniki geopolityczne, plus trzeci czynnik, infrastruktura, którą mamy w kraju, którą trzeba modernizować, no i ona też wymaga jakichś środków finansowych, a to jest zazwyczaj się bierze od klientów. Zatem taniej nie będzie, około dziesięć procent to będzie wzrost.
Czyli taniej nie będzie, to na pewno.
No nie są takie dramatyczne wzrosty jak, jak w poprzednich latach, pewnie da się je do nich przyzwyczaić, ale te dziesięć procent to mniej więcej tego trzeba się spodziewać.
Taki standardowy magazyn energii, który powinien być w domu, on wystarcza na jak długo i czy to jest faktycznie dobre rozwiązanie?
Mhm. Tak, magazyny, które są dzisiaj na rynku, one tak naprawdę działają, w dzień się ładują, w nocy je rozładowujemy. To jest dzień-noc, tak? Czyli jeśli gdy słońce zachodzi, no to korzystamy z tej energii, którą zgromadziliśmy w ciągu dnia, a mamy jeszcze takie możliwości jak system zarządzania rezerwowego, czyli w momencie, kiedy w ogóle nie ma prądu, bo to też warto powiedzieć, że nie, niektórzy sprzedają magazyn energii, ale bez tej funkcji backupu, czyli jak prądu nie ma, to z magazynu też nie, nie pobierzemy tego prądu, co wydaje się mało atrakcyjne, bo jednak to też jest druga funkcja magazynu energii, który z jednej strony, tak, z jednej strony zwiększa nam autokonsumpcję, a więc opłacalność z tej inwestycji, ale z drugiej strony powinien nam zabezpieczyć dostawę prądu do domu, gdy tego prądu po prostu z sieci zabraknie.
No, powinno być zabezpieczeniem na takie sytuacje, tak?
No my takie zestawy oczywiście tworzymy. I rzeczywiście, tak jak powiedziałem, mniej więcej na całą noc, może część dnia jest, jest w stanie taki przeciętny, bo można sobie rozbudowywać magazyn, zapewnić tej energii.
Same dotacje, rozumiem, że to też jest jakieś ograniczenie, jeżeli chodzi o ilość tych magazynów w przyszłym roku.
Tak, dotacje, tak naprawdę dotacje wpływają, ten okres między dotacjami wpływa na to, że my, klienci czekają na te dotacje, a to nie jest dobry czas dla, dla rynku, no bo jeśli ktoś zapowiada coś, a nie mówi, kiedy to wejdzie, no to tak naprawdę robi, dzieje się ta stagnacja. Natomiast rzeczywiście jest, jest mocny nacisk na magazynowanie energii i z powodu właśnie opłacalności danego systemu, ale też bardzo stabilizują sieć, a więc wpływają na bezpieczeństwo ogólnie energetyczne kraju.
Rynek w kryzysie, o tym już wspominaliśmy, pewnym jest. Do tego jeszcze mamy brak czy wsparcia technicznego, czy brak gwarancji, takie jakby opinie się pojawiają. To wszystko zależy od firmy tak naprawdę?
No ja zawsze powtarzam, że gwarancja jest tyle warta, ile gwarant, który ją daje, tak? No jeśli, jeśli ktoś otrzymuje gwarancję od firmy, która istnieje pół roku nie ma jakichś, nie ma jakichś sukcesów specjalnych i może za pół roku jej nie być, no to może nawet dać dziesięć lat gwarancji i co, co z tego zrobimy, tak? Nic, nic, nic z tego nie, nic z tego dla nas nie będzie, więc, więc
Nie mówiąc o perspektywie pięciu czy dziesięciu lat, no bo fotowoltaika to jest inwestycja na lat kilkanaście, tak?
no to, to już w ogóle. To jest na lat, to jest co najmniej kilkanaście lat i myślę, że tak naprawdę docelowo, no bo tam pewnie będą zmieniać się komponenty, będziemy wymieniać jakieś poszczególne elementy, ale będziemy już tą fotowoltaikę mieli już pewnie do końca. E, więc wybór partnera, który ma jakąś historię dokumentowaną, działa być może w jakiejś większej grupie, no to jest chyba dzisiaj jak dla mnie kluczowy element wyboru tego, kto miałby nam taką instalację zainstalować.
To jaka przyszłość czeka w takim razie branżę O Z E, w tym fotowoltaiki?
Myślę, że czeka nas stabilny wzrost, ale bez takich pików, jak, jak były wcześniej, co myślę jest ok dla branży, ponieważ nie będziemy mieli wysypów takich firm, które się przekwalifikują, bo tak się zawsze mówiło, że z piekarza na, na instalatora fotowoltaiki, tym bardziej, że jeszcze wtedy ten rynek był nieuregulowany, każdy mógł zostać instalatorem tak naprawdę, a popyt był duży, no i niestety dzisiaj są tego efekty w postaci różnych awarii i serwisów.
A popyt był wtedy duży.
Natomiast tak, także, także tak, tak to wygląda.
Jeżeli chodzi o, o energię, start ASTA Power to jest też pewna nowość w grupie. Dlaczego taka decyzja w ogóle zapadła?
To jest ciekawe, ponieważ chcieliśmy jakby zapiąć ten cały, zamknąć cały ten <clears throat> koszyk naszych usług. Z jednej strony jesteśmy tymi, którzy tę energię dają, umożliwiają wyprodukować, czyli dostarczamy fotowoltaikę, ale kiedy już się jej nie produkuje, to fajnie byłoby ją dostarczyć klientowi. No i rzeczywiście zarząd grupy ASTA podjął decyzję o powołaniu spółki ASTA Power, czyli spółki, która po prostu obraca energią elektryczną, handluje nią i każdy klient, na razie B dwa B, klient biznesowy, będzie mógł w przyszłym roku już zakupić energię elektryczną od nas, czyli będziemy mogli taki ekosystem zrobić energetyczny. Z jednej strony dostarczymy fotowoltaikę, dostarczymy magazyn energii i dostarczymy też energię elektryczną. No, oczywiście nie wspomnę już o tym, że, że mamy też w grupie i, i światłowody, czyli internet i telewizję, więc można powiedzieć, że będziemy w stanie obsłużyć takie gospodarstwo domowe czy biznes, myślę, że w stu procentach, jeśli chodzi o potrzeby z, z, tego, z tej kategorii.
No, sama spółka ASTA Energy też się rozwija, o tym mówiliśmy. Siedziba się zmienia, czy cały czas będziecie w tym samym miejscu?
Jesteśmy w tym samym miejscu, na Ceramicznej dwadzieścia osiem.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Państwu za uwagę. Paweł Kądziela, prezes zarządu ASTA Energy, był moim oraz Państwa gościem.